W dniu dzisiejszym jestem w miejscowości Zajączków. Tutaj widać budynki na skraju wioski Zajączków. Znajduje się rezerwat przyrody Góra Miedzianka. No i celem dzisiejszego tego spaceru, czy też zwiedzania, mam tutaj ochotę pooglądać takie ciekawostki związane z kopalnią. Niegdyś tu się kopal... nie, niegdyś była tu kopalnia, chyba w szesnastym czy piętnastym wieku. Kopano tu chyba rudę miedzi. A z tego co, co wiem i słyszałem, to w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku nawet poszukiwali to tutaj rudy uranu. Czy ją znaleźli, trudno powiedzieć. Jeszcze jedna ciekawostka jest taka, że w latach siedemdziesiątych na, na samym początku wraz ze swoim takim kolegą Henrykiem przyjechaliśmy tutaj. Miałem taki motorower typu Jawa pięćdziesiąt i przyjechaliśmy sobie na wagary. I sytuacja była tego typu, że weszliśmy do sztolni, weszliśmy z jednej strony góry, a weszliśmy z drugiej strony góry. Zeszliśmy kawałek ze szlaku, jakaś tutaj ścieżka jest. Może akurat to jest to miejsce takie. Duże prawdopodobieństwo, ponieważ tutaj jest właśnie podnóże góry.
To jest to.
Tak, to jest to miejsce. Oj, trzeba bardzo ostrożnie, bo jest ślisko. No i to jest właśnie to. A to mamy początki wiosny. Zaraz tam zajrzę do środka. Tylko założę lampę. Tu, żeby ludzie po prostu nie wchodzili, to wstawili kratę. Może tak. Będzie lepiej, może tak. O.
Wychodzę z powrotem, wejścia nie ma. Może nawet i lepiej. Po co ma dojść, dojść takiego nieszczęścia? No idąc szlakiem żółtym, mamy tutaj kolejne wejście, do którego też nie ma dostępu. Jest zabezpieczone, żeby tam niepowołani nie, nie wchodzili. Tak to wygląda. Tak, opuszczamy to miejsce. Idziemy dalej szukać ciekawostek. Chyba to wejście to jest ślepe. Tam się mogą zwierzęta tylko pochować. No i tutaj jedna jeszcze jest taka potężna szczelina. Nie jest to w ogóle zabezpieczone, ale jakby tam wpadł, to mógłby człowiek mieć problemy. Bardzo niebezpieczne miejsce, a tu jest właśnie szlak, jak widać. Kolejne niebezpieczne miejsce. A po drugiej stronie kopalnia, która nadal pracuje. No jestem na jednej z górek. Proszę bardzo zobaczyć. W tym miejscu przechodzi szlak. Szlak żółty, którym żeśmy tam szli.
Miejsce jest przepiękne. Jest tu trochę niebezpiecznie, ślisko, ale daje się radę. I po to się wchodzi na górki, żeby można podziwiać krajobraz. W tamtą stronę, jak się nie mylę, to jest miejscowość Polichno. Nie wiem, czy to akurat widać na kamerze, ale przede mną na wprost jest cementownia Małogoszcz. A tu jest Zajączków. Także z jednej górki zszedłem i zaraz będę wchodził na następną. Trzeba popodziwiać tutaj okolice, patrząc z góry. No i żeby tak bardzo nie sapać, będę wchodził po drugą górkę, więc następne ujęcie będzie już ze szczytu. No i tu jest oznaczenie najwyższego szczytu. Co tu pisze? Znak pomiarowy. Zaczyna słoneczko wychodzić i robi się piękna pogoda. No i na zakończenie tej wędrówki tu gdzieś właśnie w pobliżu powinno być jeszcze jedna, jeszcze jedno wejście. I ono to wejście jest tu. O.
Z tego co pamiętam, to ja z kolegą żeśmy chyba tędy weszli, a wyszliśmy tam z drugiej strony góry. Teraz to jest zasypane częściowo. Znak, który chyba oznacza, a co by nie śmiecić. No i to wejście jest też zabezpieczone. Ale pęknięcie. U. I tak to wygląda. Kawałek drogi przez mękę. Zobaczymy, czy to stąd będzie widać, czy też nie. Nadal nie widzę. O, widzę. No. I tu widać fragment wieży szybu. Mam nadzieję, że widać. Ona jest mocno zardzewiała, ale chyba widać. Tak, zacząłem od szczytu. Właściwie powinienem zacząć z tego miejsca, no ale jest jak jest. Szlak archeogeologiczny, ale to w Świętokrzyskim tego jest od groma. Po tej stronie są też wagoniki, tam prawdopodobnie od tej wąskotorówki i tam właśnie one w kopalni były używane prędzej niż te duże. A po drugiej stronie jest jeszcze właśnie taka sytuacja, o której tam mówiłem z daleka właśnie.
Zaraz tam podejdę bliżej. No i czyż nie piękny? Czy piękny, czy piękna ta wieża? No i tu jest podstawa tego szybu, a tam to prawdopodobnie jest zalane betonem.